Ho, blade twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny pierwszy odcinek z gry Spore. Tak, po cudownej farsie w orkach stwierdziłem, że czas na powrót do starej gry, którą już kiedyś ogrywaliśmy, ale w troszeczkę innej formie. Kiedyś, chyba jak kończyłem serię, że dobrze pamiętam, zapowiadałem, że Spore będzie miał drugi sezon, w którym przejdziemy grę w trochę inny sposób niż wcześniej. Tutaj, przypomnijmy, na naszej planecie Olimp, z naszym gatunkiem Herosimus Maxima, wędrowaliśmy jako pokojowa rasa, niosąc y, ludziom pokój, religię no i ogólnie oświecenie. Tym razem pójdziemy w zupełnie inną stronę. Będziemy mięsożercą, będziemy agresywni, będziemy prowadzić wojny i wszystko inne. Tak, to jest moja druga, znaczy pierwsza w sumie planeta, którą robiłem. To była wersja taka gospodarcza jakby. Nawet dzisiaj to troszeczkę ograłem, żeby tak przypomnieć sobie tą grę. Tu w sumie też ostatnio grałem. Mniejsza o to. Lecimy! Wybrałem sobie tą planetę, zacznijmy jak wcześniej od komórki, która będzie mięsożercą. Pięknie wygląda. Eee, niech będzie dalej. Poziom trudności, szczerze, religijny ogrywaliśmy na normalnym. A zastanawiam się, czy nie zagrać na niskim, tak żeby, wiecie, ta seria już pójdzie w miarę szybko. Nazwij swoją planetę. Mieliśmy już Olimp. Hmm. Nie nazwę tego Olimp dwa zero. Um, nie jestem pewien, czy dobrze to piszę. Yggdrasil, chyba jakoś tak. E, to było drzewo życia w tym. W mitologii grec-, greckiej, Boże, nordyckiej. Chociaż w sumie Asgard, o. Nie tak się to zapewne pisze, ale ja to tak napiszę, bo lubię. Lecimy. No matko. Już raz to widzieliśmy. Leci meteor, nasze słońce. No, w ogóle powinienem powiedzieć, że w poprzedniej nie, serii nie było kamerki i tutaj też nie będzie, jeżeli chodzi o Spora, bo jakoś tak nie wiem. No i znowu nam zniszczy planetę, znowu zrobi nam dziurę i tyle z tego będzie. My powinienem zabrać myszkę z ekranu. Uuu. I znowu spadamy w sam dół oceanu.
To już czytaliśmy, to nie jest nam potrzebne. Nie, strzałkami lepiej. Przynajmniej postaram się strzałkami chodzić. Gdzie są moi przyjaciele? Dwa. Tam coś pływa, tam coś pływa, tam coś pływa. Groszkator. Mhm. Chodź, zjem cię. Zjem cię. Pamiętam, tu był jeszcze jeden gatunek. Nie tylko groszkatory, bo były też jakieś takie mięsożerne. Tam... Nie, to też groszkator. No to dobra, chromolić to. To jest coś nowego złotka. Nie, złotko, przepraszam. Tu mamy tego pana, sikorkę. I powiem, tak pływam i dalej nie widzę tego gatunku, co był tam na dole mięsożerny. Może jednak go nie było? O! Dzień dobry. Zechlało go. Dobra, wpłynę w symbol, żeby go zebrać, bo potrzebuję. Przynajmniej teraz, jako mięsożercy, mamy troszeczkę łatwiej. Głównie ze względu na to, że <coughs> przepraszam, nasze polowanie na komórki inne, jak również ogólne zdobywanie wszelkiej maści części będzie łatwiejsze, tak? Bo wtedy mogliśmy pokazać na tym, że albo ktoś zostanie zabity, albo że jakimś cudem to coś zabije się na nas. A tu sami możemy zabić. Znaczy wtedy niby też można było, ale to nie to samo. Umówmy się. Fabryka komórek, dobra, ja wiem. Tak sobie zrobimy. Um, dwie witki wolę. Takie prawie wąsy. Nie, dobra, bardziej gdzieś tu u góry. Hmm. piętnaście one kosztują. My mamy dziesięć. Znaczy pięć, brakuje nam dziesięć w takim razie. Dobra, chodźmy tak. Jeżeli chodzi tylko o kolor, ja bym sobie zmienił. Będziemy niebiescy. Chociaż nie, ostatnio byliśmy różowo-niebiescy, teraz bądźmy szarzy, biali, biali. A tylko jeszcze bym się troszeczkę powiększył, jeżeli chodzi o to miejsce.
Chociaż z drugiej strony... Nie, dobra, przyda się, bo większy... O, właśnie. Tutaj tylko będziemy chudsi. I dupa wielka. O! Wyglądamy prawie jak klepsydra. A, nazwa gatunku. A, ja w ogóle miałem w planach, żeby to coś przypominało nietoperza. Ale... Mm, Vulpera... Tak się pisał chyba lis, nie? Vulpera? Czy jakoś tak? A to nie był... Albo to był wilk? Nie wiem. Eee... A tantrum dlatego, że nie wiem, że to, to słowo jakoś nie wiem, mi pasuje. Nie wiem. Będzie tak. Wyglądamy dziwniej, pokracznie. Ale ważne, że to ma działać. Jeżeli coś jest dziwne i pokraczne, ale działa, to, to dobrze. Jakie duże. Dzień dobry. Chodź tu. Jem cię. Aha. O, ciebie nie chcę, ciebie nie chcę, ciebie nie chcę. Spadaj, spadaj, spadaj. E, czy tu nie będzie... Tu jest chrupak. Hmm. Mnie interesuje znalezienie kolejnych części. Przydałyby się nam one, ale przede wszystkim musimy być szybsi troszkę. Więc to widać. My w prądy nie dajemy rady płynąć. Dzień dobry. To jest zasuwacz. Kiedyś będę musiał sobie zrobić taką osobną jakby planetę i na niej będę prowadzić wszystkie achievementy. Właśnie nie wiem, czy nie jest achievement przypadkiem za to, żeby będąc tylko małą komórką zabić tą dużą. Mogę się mylić. Ale tak coś mi się kojarzy. Au! Co mnie walnęło? Nie ma, muszę się wyleczyć. Zaraz, że to mnie zabiło. O, larwiak. <gasps> Zasuwacz. Puść tu. Puść tu! Puść tu, chcę cię zabić. Przy, przytkał się, przytkał się, przytkał się, dam radę? Tak. Mam twój wielki tyłek. O, matko. Kiedy, gdzie są kolejne jakieś części? Powinny gdzieś być. Pewno brakuje nam jeszcze trucizny, ale ona chyba będzie później. Brakuje... O, właśnie, następnym będzie trucizna. Jak tego będziemy mogli. E, przyda nam się też e, to do wszystkożerności, ale tylko po to, żeby to odblokować. I do tego bym sobie dorzucił mm, ten.
Te, gdzie mnie tuczesz? Giń! Było zadzierać. Dobra, chodźmy może po ten. Po partnerkę. Już partnera, czy cokolwiek innego. Chodź. Dzień dobry. No, yy, prąd, trucizna. To jedno do... Zaraz. A, jeszcze skrzydełka potrzebujemy, no tak. Jak sobie usunę to. Mogę mieć turbotyłek. Może dwa? Tak, żeby było. I może jeszcze jedną parę oczu. Nie, bez sensu. Ważne, że teraz jesteśmy szybsi. No i to mi się podoba. Tak to ja mogę grać. Dobra. O, są te skrzydełkowe. Chodź tu. Chodź tu. Mam szybki tyłek, więc i tak cię dogonię. Idź. No. O, tam jest ten do zasysania. To mi się nie podoba. O, tu jest znowu ten do zasysania. Nosacz. Ile on ma tych tyłków przyspieszających. O, dzień dobry. A pan co to? Punkiś. Tu jest ten trujący. Ty, gdzie mnie tuczesz, co? Nie, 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 nie trój mnie, nie trój mnie. A tam jest meteor. Jest, był, bo już go nie ma. Amba Fatima, było i nie ma. Wszystko przez ciebie. Jest meteor, jest. Co z niego mamy? Truciznę, czyli nie musimy ten, yy, się martwić o to, żeby trzeba zabijać tych trujących. Jak nam w ogóle idzie, że chodzi o to? No, wciąż idziemy w stronę mięsożercy. To mi się bardzo podoba. Tylko ta śmierć mnie... Ach, trudno. Z tobą nie chcę zadzierać. Przepraszam bardzo. Te rzęski też by mi się w jakiś sposób przydały pewnie. Nie będę się z tobą bił. Nie będę cię gonić, bo mnie zabijesz. Uuu, dzień dobry. Chodź tu. Am. Tu coś zdedziło. Coś, z czym zdecydowanie nie chcę się widzieć. Um, a teraz szukamy nosacza. Jest nosacz. O, tu jest ten. Nosacz, czekaj! Chcę cię tylko zjeść.
Nie! Ty! Umrzyj! Umrzyj! O nie, wezmę sobie jedzenie na wszelki wypadek. Ała! Ej, miałem go zjeść! Gdzie ten nosacz zwiał? Halo! Chciałem go zjeść. Jest nosacz. To, to nie o tego mi chodziło, ale nieważne. O! Będzie! Trafi się! Zabiję go! Zjem go! Tak! Mam. Te, co mnie fikosz, co? Co fikosz? Nudzi ci się? Ojcz! Robi się coraz ciekawiej, przyznam. Chyba bym sobie dorzucił tego gimnastyka. Nie! Nie żryj mnie! Masz. Widzisz? Ja zechlałem ciebie. Tutaj czeka nas chyba ostatnia... Tak, tu jest bzykacz. Możesz sobie mnie gryźć do woli. Mam wszystko. To wezwijmy sobie partnerkę. O, i mi się zmywarka zaczęła robić. Znaczy skończyła. Daj, daj buzi z daleka, bo ten, jak to się nazywa? Dystans. I chcemy gimnastyka, większa szybkość. On jest taki narąbany tutaj wszędzie, no ale cóż. Trucizny nie chcemy. Może żebyśmy byli szybsi na razie. No, jakoś to idzie. czternaście minut. Może dzisiaj jeszcze przyjdziemy do fazy stwora, tak na dobrą sprawę. No sobie to już robimy na szybko, żeby po prostu było. Bądźmy szczerzy. Wie-, największe różnice zaczną się dopiero w fazie tego, e, stwora. Znaczy największe, takie pierwsze. Że to jest, wtedy rzeczywiście będziemy polować na te wszystkie gatunki. O, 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 o. Kliknąć wszystko, żeby sobie odblokować. I jest. Chodź. Aha, umrzyj. Tu jest mój gatunek, są kolejne te. No, laj. Ta komórka ma problemy ze skręcaniem, ewidentne. Ała! To bolało. A to jego bolało akurat.
No już jesteśmy na w zasadzie najwyższym poziomie. O, a może tutaj spróbuję zabić tego dużego w sumie. Wolny? Myślę, że damy radę bez problemu. Chociaż kto wie. Bo on strasznie szybko ucieka, coś zauważyłem. Gdzie ty skręcasz, panie? Chcemy dorwać tego dużego gnojka. Znowu. Zaraz mi zdechnie tutaj. Tak. Będziesz mój. Będziesz moim obiadem. No. Nie ma achievementa za to. Z niego się wysunęły jakieś jajeczka. A, a z nich się wykluwają te. O, o. <laughs> To był zły pomysł. To był zły pomysł. To był bardzo dobry pomysł. Mogłem to zrobić wcześniej. Pytanie, czy z każdego takiego dużego wyjdzie ten? Powtór? Co, czy ty jesteś? A nie, cię już mam w rejestrze dłużników. To jeszcze. Am. Ja tych dużych takiego razie nie opłaca się w ogóle zdobywać. Znaczy zdobywać, polować na nie. Chodź. Am. To jest strasznie dużo przedstawicieli mojego gatunku. To mnie troszeczkę drażni, bo ich nie mogę zjeść. Hej, Mac. Ja już jednego twojego takiego zabiłem. O, tu jest mega paszcz. Hmm, gdzie tu jest? O, tu jest ten. Pak. No, gdzie mnie tuczesz? Szczylu jeden. Ham. Ham. Te, to moje mięso, sam upolowałem i spierdzielaj. No. Mega paszczem wolę nie zadzierać. Wydaje mi się groźny. Taki okolcowany. Hmm. Tak się zastanawiam, jak ma wyglądać nasz stworek w fazie ten. Znaczy nasza komórka w fazie stwora. Teoretycznie pokusimy się o coś z wieloma nogami. Takiego wiecie, na przykład um, nie gąsienica, nie stonoga, wiecie, coś ten deseń jakby. A już nawet pieniędzy za to nie dostaję. Dobra, to nieważne, lecimy. Mogę wyjść na ląd? Mogę, dziękuję. Tak, tak, historia działań, wiem. Dzięki temu odblokowaliśmy tak. W fazie stwora wściekły ryk. W mięso tutaj dostajemy pułapki w fazie plemienia. W fazie cywilizacji dostaniemy niezniszczalność i w fazie kosmosu super, superakumulator. Zwiększa skuteczność tego uzbrojenia. To się przyda.
Okej, lecimy. Wykształćmy sobie nóżki. Niby nóżki. Dobra. To sobie usuniemy wszystko. Poza paszczęką, bo zostajemy mięsożercą. Zresztą ją też na razie usuńmy. Teraz tak. Mm, wszystko sobie zwężmy jak najbardziej. No i teraz rozszerzmy. Jako że my nie chcemy się przyjaźnić zbytnio z ludźmi, to nie będzie nam potrzebne nic, co daje e, tych przyjazne. O. <laughs> Zróbmy coś takiego. Tu będziemy mieli pasz-, paszczękę. Tu jest paszczęka. <laughs> Jak to źle wygląda. Na nogi tu. Wzrok, sprint, skok, skradanie się, kolec, plunięcie. O! A jakbym dorzucił drugą parę nóg? Już nie. Zróbmy dwie takie same. Ojć, nie tak. Chyba te, te weźmy. I mamy trzydzieści. Trucizna kosztuje piętnaście. To może być nasz ogonek. O! To jest pokraczne, ale co tam? Później to będzie wyglądać w miarę lepiej, mam nadzieję. Powiem czegoś nie tak. Nie może być... Nie ma białego. O, tu może będzie coś lepszego. Takie ciapy? Czy ja wiem? Tu jest w kropki. Tu mamy pasek. Może to? Nie. A taka skorupa jak u żółwia? A może to zrobimy później żółwia? Jako stworka. Zobaczymy. Mm. Nie, to jest tak średnio. Jednak ten żółw mi się nie podoba. Może ta krow? Zebra. O. Um. O. I w detalach. Takie kropki. Niech będzie. To źle wygląda, ale niech będzie. Chociaż łeb troszeczkę bym mu poszerzył. Możesz się nie ruszać. Dziękuję. Nie szczękę, tylko łeb. O.
Niech będzie na początek. Vulpera Tantrum Vita. Później przerobimy to, zdecydowałem już na lisa. Tak, w sumie Vulpera pasuje na lisa, więc czemu nie? Faza stwora. Zobaczmy, co będziemy mieli w okolicy, tak mi się wydaje, bo tutaj na dole to będzie. Mhm. Orka. Od gracza jakiegoś. Dodziaczek. Klamp. Ten klamp mi się podoba, będzie fajnym jedzeniem. I to coś, co przypomina skorpiona, też jest ciekawe. Mogę to zjeść. Gdzie jest reszta? Chodźcie! Wzywam was! Jesus Christ, już zacząłem coś niszczyć, dewastować. <laughs> Ten, ten się zaciął. No to początek nowego dnia, a dla ciebie początek wędrówki po nowym, dziwnym i wspaniałym świecie. Powietrze wypełnia twoje płuca, gdy stawiasz kończyny na suchym lądzie, który będzie teraz twoim domem. Rozpoczyna się kolejny etap ewolucyjnego wyścigu. Dobra, to już znamy. Prawda? Jesteś mięsożercą. No jestem. Nie mogę jeść owoców. To zacząłbym od tego, że znajdę jakieś elementy. O, co to? Jakie to brzydkie! A, to jest od jakiegoś gracza, dobra. Na ciebie. Splunę sobie. Będziesz moim obiadem. Dajesz. Czemu nie mogę na niego splunąć, kiedy jest tak blisko? Dobra robota. Zwycięzca otrzymuje nagrodę. Jesteś na dobrej drodze do rozwinięcia większego mózgu inteligencji. Okej. Tam jest alfa. Czym on mnie gryzie tą swoją rureczką? Jest alfa. I nowy element. Zew godowy. Tak, wiem jak to działa, wiem. Nie, stój. Najpierw spluń, później zaszarżuj i teraz gryź. Dobra. Gatunek wymarty. Mogę zjeść. Pożywię się waszymi truchłami. Dobra, pierwszy gatunek na tej planecie został wybity. No, może nie do końca wybity. Pewnie gdzieś tam są inne te od nich. Jak to się nazywa? Gniazda. Zobaczę, może się okazać, że z czymś się zaprzyjaźnimy, chociaż śmiem wątpić. Tutaj chcę iść w ścieżkę bardzo agresywną.
Mamy łapki. Mamy ślimaczki. Kolejny jakiś taki od jakiegoś gracza. Co tam jest? Czemu one są niebieskie, skoro na obrazku są brązowe? Chyba jakiś błąd tekstur. Tak, to zdecydowanie jest błąd tekstur. Błędów należy się pozbywać. Chodź tu. Zeżrę cię, again. Jesteś ich alfą, więc akurat idealnie się składa. Chodź tu. Nie macie młodych, nie macie. Szkoda. Daję, z szarżą go. No. I to się nazywa szybkie pozbywanie się gatunków. Chyba widzę ogólnie, że mam jakiś błąd z tymi stworzonkami, bo wszystko coś tam w tle jest już niebieskie takie. No dobra, później się tym będziemy zajmować. No dzisiaj już kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Nasz nowy gatunek na razie nie prezentuje się jakoś bardzo groźnie, ale z czasem może okazać być bardzo trudnym do pozbycia się yy, drapieżnikiem. Będziemy na górze naszej piramidy żywności. Żywności, Boże, <laughs> piramidy pokarm... Piramida pokarmowa? Łańcuch pokarmowy? Jakoś tak to się nazywa. Łańcuch chyba. Tam coś jest. Co to? A kość. To biorę. Dobra. To jak mówiłem, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to standardowo możecie dać łapkę, komentarz, udostępnienie, subskrypcję, czy co sobie tam jeszcze chcecie. Wiecie, jak to działa. W następnym odcinku dalej będziemy wędrować przez ląd. Może znajdziemy jakieś nowe gatunki, z którymi się jednak zaprzyjaźnimy. Zobaczymy. Więc jakieś velociraptory prawie, które nie umieją się bić. To mnie bardzo cieszy. Ja może w tym czasie coś nam jeszcze porobię, żebyśmy byli silniejsi. O, dzień dobry. A na razie cóż. Niech moc naszego kochanego gatunku Vulpera Tantrum zawsze będzie z wami, moi drodzy. A ja żegnam cieplutko.